Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy, świąteczny od czternastego do dwudziestego kwietnia dla barana, lwa, strzelca. Tarot Lenormand. Zaczynamy od barana. Bardzo gorąco wszystkich pozdrawiam i zapraszam do wysłuchania. Pierwsza karta już wypadła. No dobrze, kochani, zobaczmy, czy tutaj będzie dobry tydzień. Co będzie się działo? Bardzo dobry tydzień. Poniedziałek, karta cesarzowej. No tutaj baran spełniony. Jesteście w komfortowej sytuacji. Jest koło Was miła kobieta, koleżanka, żona, matka. Ktoś, kto tak naprawdę Was wspiera, tak? Możecie robić też, jeśli jesteście paniami, możecie robić sobie tutaj dla siebie jakieś zabiegi upiększające, pójść do fryzjera. We wtorek dwójka monet, no na pewno tutaj, moi drodzy, jakiś wybór, decyzja finansowa, czy coś kupujecie, czy coś sprzedajecie. Na pewno przyjdzie do niejednych oferta finansowa, oferta pracy, może nowej, dodatkowej. To zależy, ale na pewno będzie wybór. W środę spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, bardzo fajnie i sympatycznie działacie. Możecie się cieszyć, przypominać sobie dzieciństwo. W czwartek, moi drodzy, też jest sympatycznie. Albo się wybierzecie do restauracji, albo też, kochani, gdzieś będziecie wspólnie spędzać czas. Dobre jedzenie, możecie usłyszeć tak naprawdę miłe słowa, deklaracje. Tu jest dużo szczęścia. Jesteście razem wspólnie, no, z osobami z przeszłości cieszycie się. W piątek kobieta, która będzie się z Wami kontaktować, bardzo ma dużą intuicję. Możliwe, że jakaś sprawa z przeszłości się wyjaśni. Też, moi drodzy, bądźcie mądrzy, słuchajcie podszeptów swojej intuicji, ale tutaj jest wyjaśnienie, tajemnica, która się wyjaśni. W sobotę as mieczy, nowy początek, bardzo ważna rozmowa, jakieś spotkanie. Też będziecie się odgradzać od, od negatywnych spraw, osób, sytuacji. Ustalać granice. Moi drodzy, w niedzielę dziesiątka monet, rodzina, zaangażowanie w rodzinę, dużo ciepła, dużo sympatii, sprawy wasze najważniejsze, czyli rodzinne, będziecie rozmawiać i planować. Zdrowie dosyć dobre, uważajcie na układ oddechowy, tutaj drobne przeziębienia mogą wystąpić, Sprawy hormonalne także, ale czy kobiece, tak? Ale tak naprawdę tutaj jest dobre zdrowie. Dom najważniejszy i rodzina. Wyjaśnia się sprawa finansowa. Finanse do domu przychodzą dla barana. Ja Wam życzę, kochani, wspaniałych świąt, wszystkiego dobrego w czasie tutaj tej Wielkiej Nocy, świątecznego nastroju, radości i oczywiście zdrowia. Dziękuję za uwagę i zapraszam, kochani, teraz lwy. Lew. Oj. Lew. Od czternastego do dwudziestego kwietnia, przypominam, do kart. Jakie tutaj, moi drodzy, energie. Ostatni tydzień był bardzo dobry dla lwa. I tutaj nadal nic się nie zmienia, bo jest bardzo dobry tydzień. Ale zacznijmy od początku. <clears throat> Pieniądze, status, dobry rozwój, kobieta zamożna, kobieta bardzo praktyczna, zaradna koło Was, niczym się nie musicie martwić i przejmować. Możecie spędzać czas w domu, przygotować coś do jedzenia smacznego, możecie coś kupować, sprzątać w domu, upiększać. We wtorek sprawiedliwość, możliwe, że będą jakieś sprawy urzędowe, sądowe, może egzaminy dla niektórych. Także tak, tutaj ważny, decydujący dzień. Ale bardzo pomyślny. Środa, radość, sukces, no naprawdę najlepsza karta słońca w tarocie. Lew zadowolony, planowanie urlopu, przygotowanie do podróży. Dobre wiadomości w sprawach urzędowych, w sprawach finansowych. W czwartek pieniądze przychodzą, są pieniądze u lwa. Możliwe, że awans, podwyżka. Ktoś Wam też może zrobić fajny prezent. A Wy się odwdzięczycie na przykład, tak. <clears throat> W piątek bardzo dobry dzień również. Idziecie jak burza, rozwijacie się, pędzicie w stronę tak naprawdę swoją, wytyczony cel. Tutaj też możecie komuś pomagać w piątek. No jest sympatycznie i wszystko tak naprawdę tak Wam się układa, jak chcecie. W sobotę tutaj może być też jakaś delegacja służbowa, powiem szczerze, w piątek. W sobotę to już w ogóle zwycięstwo jest tak naprawdę. Myślę, że możecie na jakąś imprezę się wybrać, tutaj jakieś spotkanie rodzinne. No, wszyscy Was chwalą, komplementują, cieszycie się z życia. W niedzielę dalszy ciąg celebracji, świętowania, wspólne spotkania, Macie radość, macie dobre towarzystwo i dla Was to jest najważniejsze. Także, moi drodzy, dużo spotkań, dużo radości, dużo świętowania, przygód i podróży. W zdrowiu, zdrowie bardzo dobre, uważajcie tylko tak naprawdę na pęcherz moczowy, układ moczowo-nerkowy. Najbardziej tutaj może dokuczyć kolana, kolano może boleć, ale to chwilowe. Zdrowie dobre, naprawdę. Finanse wspaniałe, macie tutaj lojalnych przyjaciół i będziecie przeżywać jakieś przygody. Przyjaciel też może pomóc Wam w sprawach finansowych, rozwiązać jakąś sprawę finansową. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, życzę wspaniałych, spokojnych, zdrowych świąt Wielkiej Nocy. Dziękuję Wam, moi drodzy. I teraz strzelec. Oj. Od czternastego do dwudziestego ma-, kwietnia, przepraszam, od czternastego do dwudziestego kwietnia. Co ja z tym marcem wyskoczyłam? Bo wiecie co, zazwyczaj święta są w marcu przeważnie. No nie przeważnie, czasem, no ale jakoś tak mi się skojarzyło w głowie. Dobrze. Poniedziałek, kobieta empatyczna, koło strzelca, bardzo zaradna, fajnie to wygląda, tak naprawdę będzie Was wspierać i oczywiście uczuciowo tutaj na najwyższym poziomie, we wtorek również. Dobrze uczuciowo, fajnie się spełniacie, dogadujecie, miłość, szacunek. Może jakieś zaproszenie od rodziny na jakieś uroczystości rodzinne, świąteczne. No fajnie to wygląda. W środę podróż, gdzieś będziecie wyruszać z kobietą do kobiety, przeszłość zostawicie za sobą. Tutaj tak naprawdę jest dużo wolności. W czwartek taki spokojniejszy dzień, może troszeczkę strzelec będzie bardziej, no nie tyle, że smutny, ale tak naprawdę wolniej będzie chciał to wszystko sobie organizować i oczywiście w spokoju może poczytacie książkę, odpoczniecie w ten czwartek i Wam to dobrze zrobi, tak naprawdę posiedzicie w spokoju, odpoczniecie trochę. W piątek znowu jest tutaj kobieta bardzo zaradna, kontaktowa, możecie jakąś wiadomość, zaproszenie otrzymać od niej. I tutaj tak naprawdę jest dynamiczny dzień, wszystko będzie w ten piątek układało się po waszej myśli i tak naprawdę szybko. Tutaj w sobotę będziecie mieli jakiś wybór, przygotowania do podróży, w gości być może.
przygotowania i tak naprawdę rozważania, co robimy i tak dalej. Dużo myślenia w tym tygodniu u strzelca ja widzę. Też takie organizacyjne sprawy w sobotę będziecie załatwiać. W niedzielę jest event, spotkanie z rodziną, z przyjaciółmi, radość, zadowolenie, wszystko się układa po waszej myśli. Jesteście chwaleni, komplementowani i tak naprawdę czujecie się zwycięzcami. W zdrowiu uważajcie na oczy, alergie, sprawy emocjonalne, bóle głowy od zatok mogą być. No i tak naprawdę tutaj y, uważajcie na układ krwionośny, no przede wszystkim. Może być taki marazm chwilowy, y, brak apetytu. Tak, ograniczę... Ojej, co ja, wysz... co ja biorę? Zamiast Lenormand to biorę tarota. Widzicie, ja też jestem zmęczona czytaniami. Kochani, tutaj zdrowotnie, no sobie trzeba troszeczkę będzie przy końcu tygodnia odpocząć, bo jest zmęczenie. Ale tak naprawdę te układy, które wymieniłam, no to zwróćcie uwagę, szczególnie na oczy. Tutaj dobra wiadomość do Was idzie, kochani. Zakończy się jakiś trudny etap dla Was w życiu. Coś się zakończy. Albo też Wy otrzymacie jakąś wiadomość tak naprawdę, która będzie Was cieszyła. No i też, moi drodzy, możliwe, że mm, będziecie bardziej zwracać uwagę teraz na szczegóły w życiu. Dostrzeżecie piękno, którego kiedyś nie widzieliście. Także ja Wam tego życzę. Bardzo gorąco pozdrawiam. Życzę spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, Wielkiej Nocy. No widzicie, dzisiaj to naprawdę jest ze mną coś tutaj nie tak. Rozpędzam się i mówię, żeby mówić, tak? Także życzę Wam spokojnych świąt Wielkiej Nocy i wszystkiego, moi drodzy, dobrego. Także pozdrawiam.